Z, z sposobu finansowania systemu opieki zdrowotnej, ubezpieczeń.
Tutaj, jeżeli chodzi o szpital, to zaraz oddam y, głos y, koledze, ponieważ y, bardzo dobrze się w tej sprawie orientuje.
No obliczeniu.
Ja też się orientuję, mogę powiedzieć dobrze, ale y, sam prezydent przyznał, główny problem, główny problem tego szpitala to prezydent przyznał, co oczywiście wprawiło mnie w zdumienie na ostatniej sesji, że zarządzanie było, szpitalem było złe, a kontrola ze strony prezydenta beznadziejna. To są słowa prezydenta Żmurkiewicza. Wprawdzie wprawiły mnie w zdumienie, ale taką rzecz powiedział.
Samokrytyka.
Dobrze, że no lepiej wcześniej, jak później dojść do takich wniosków. Może Darek, ty coś na temat, ty więcej na temat szpitala. Z czego wy, wynikają jego problemy?
Mm. Szpital Miejski w Świnoujściu jest centralnym ośrodkiem opieki zdrowotnej w naszym mieście. De facto nasza ta wyspiarskość ogranicza nas jako społeczność. Pojawiają się osoby z zewnątrz w okresie zimowym, nawet jesienno-zimowym, czy też duża ilość w okresie letnim, ale jest to główny ośrodek świadczeń medycznych dla nas, mieszkańców. Tworzymy taką społeczność blisko czterdziestu tysięcy i e, nie zasilają go tak naprawdę pacjenci z zewnątrz. Środowiskowo odnosi się on do nas, to my jesteśmy przede wszystkim jego pacjentami. Dla nas świadczy, świadczą lekarze i pielęgniarki. Nie chodzi o budynki, tu chodzi przede wszystkim o stosunek pacjent i opieka medyczna. Z tego wynika też to, że jesteśmy zamkniętym trochę środowiskiem. Narodowy Fundusz potrafi zakontraktować różne rodzaje usług medycznych. Liczy złotówki, grosze, dziesięciozłotówki. On li- liczy wszystko. Ten system liczy wszystko, tak jak rozlicza nasze składki, tak samo później wydaje te składki. I bardzo trudno jest zbilansować taki ośrodek główny, centralny w mieście w stosunku do narodowego, do wynagrodzeń, do płatności z Narodowego Funduszu, żeby on zbliżył się nawet do zera. Trzeba zwrócić uwagę na to, że nasz świat medyczny jest też ograniczony. Zasób lekarzy, specjalistów, możliwości ich działalności są zupełnie inne w ośrodku dziesięć razy większym, takim jak Szczecin, gdzie są ośrodki kliniczne, gdzie są spe- specjalistyczne przychodnie, gdzie a, y, aspekt wiekowy pacjentów, schorzeń pacjentów je, jest zarządzany zu-, zupełnie w inny sposób. U nas szpital powiatowy gromadzi, praktycznie jest takim rdzeniem całego systemu opieki zdrowotnej tego miasta.
Regulowanie tego rdzenia wymaga przede wszystkim delikatności i rozsądku. Lekarze pracują w P O Z-ach, w, w, w przychodniach lub w gabinetach prywatnych, ewentualnie w uzdrowisku, ewentualnie realizują jeszcze swoje prywatne też praktyki. I ten świat tak naprawdę jest zamknięty. Pierwszą rzeczą, którą w Świnoujściu trzeba zrozumieć, to maksymalnie starać się poszerzać rynek świadczeń zdrowotnych. Każdy ośrodek, który jeszcze jest w stanie zasymilować nowych lekarzy, nowe pielęgniarki czy kolejne pielęgniarki, poszerza ten rynek i dla szpitala, dla tego rdzenia jest szansą na obniżenie kosztów. Kosztów pracy nawet tych podstawowych lekarzy, tak? Bo nie mówimy o specjalistach, specjaliści naprawdę drogo kosztują. Mocni partnerzy, którzy pracują tutaj u nas w Świnoujściu, potrafią kupić lekarza nawet z południa Polski. Ja pracuję w takiej firmie, ona potrafi to zrobić, ale ma określony cel. Szpital miejski pod tym względem jest, został jak gdyby zamknięty w ramach swojej działalności. Podjęto wiele decyzji, które go tak no po prostu skrzywdziły, tak? Jeżeli mogę powiedzieć, to zawsze na dzisiejszy kształt naszego miasta i tego rynku świadczeń zdrowotnych wymagana będzie dopłata. Ze względu chociażby na charakter nasz, ilość młodych ludzi, dzieci, osób starszych wymagających opieki e, też długoterminowej, której na przykład nie realizuje zakład pielęgnacyjno-opiekuńczy, a często musi to realizować szpital. Ratownictwo już mamy wyprowadzone, bo realizuje to stacja, tak? Natomiast szpital nie może być zamknięty, on musi się otworzyć.
A musisz, musisz tak, wiesz, coś, żeby mieszkańcy zrozumieli.
Konkurencja, konkurencja szpitala w zakresie P O Z-ów, gdzie podpisano kontrakt, był, była niepotrzebna. Wszedł na rynek świadczeń, które mu tak naprawdę trudno zapewnić w należytym poziomie, o wymaganym czasie, tak? I opłacić tak, aby nie przynosił im strat. Można to tam zbilansować sobie tak czy inaczej. Popełniono e, kilka istotnych błędów. Rozpętano niepotrzebną awanturę o laboratorium, gdzie dopłacono kolosalne pieniądze, łącznie z diagnostyką poza Świnoujściem. Zatrudniono osoby na świadczenia, które później nie sprzedawano do N F Z-u. E, żeby utrzymać bieżącą opiekę, instynktownie zawierano porozumienia, z, łącznie też nie da się ukryć, z lekarzami, takie, których nie było, nie, nie, ta jednostka nie jest w stanie opłacić.
Nie było szpitala na to stać.
Co tak naprawdę, czego zabrakło? Rzeczywiście, no zabrakło po prostu nadzoru.
Ale nadzór w zakresie świadczeń zdrowotnych to jest współpraca. Nie można być człowiekiem za biurkiem, który podejmuje lub nie podejmuje decyzję, jakoś to będzie i po jakimś czasie okazuje się, że brakuje na przykład w roku dwa tysiące dziesiątym, zabrakło szpitalowi pięć milionów, no to się go dofinansuje cztery miliony, milion się zostawi. Taką historię znamy kiedyś z floty, tak? Następny rok nie robi im się nic, koszty się generują kolejne, e, wyższe i to nie są tylko personalne, to jest energia elektryczna, obsługa, leki. Bra-, zabraknie siedem milionów za rok dwa tysiące jedenasty, no to może mu zapłacimy milion, ale okazało się, że zabrakło na wypłaty, to mu pożyczymy dwa miliony. Tak nie da się tego zrobić. Trzeba wrócić kilka kroków wstecz i rzeczywiście rozsądnie popatrzeć, jaką rolę ten szpital w naszym mieście odgrywa. A on odgrywa taką życiową, podstawową rolę. Nie ma nic ważniejszego niż oświata, edukacja, niż to, co, co tworzy nasze miasto i niż służba zdrowia. Administracja jest zupełnie innym priorytetem, a to jest podstawowy priorytet. E, trzeba wrócić do, cofnąć się o blisko trzy lata, spojrzeć, jak on wtedy funkcjonował i powiedzieć sobie jasno, jeżeli się kiedyś zdecydowałem na szpitalny oddział ratunkowy, to nie mam szans z tego zrezygnować. Bo przeżyliśmy pierwszy trudny rok, kiedy dostawaliśmy mniejsze pieniądze. Później ten oddział mógł stać się jedną z głównych żył działalności tego szpitala i lekką ręką go tracimy. Tak? Przechodzimy znowuż do izby przyjęć. Zamiast trzech milionów dostaniemy za podobną robotę, tak? Dostaniemy kilkaset tysięcy.
Czyli jest za pacjenta na izbie przyjęć jest tysiąc siedemset złotych N F Z płaci, a w S O R-ze pięć tysięcy złotych. Sprawa rozbijała się o pracownię
Tomografii.
Ja tu dodam tylko, że pani nowa, nowa pani dyrektor miała krótki czasokres na dostosowanie S O R-u do wymogów N F Z-u.
tomografii.
Pan Guziak, zakładając właśnie, bo rzeczywiście przynosi dobre dochody S O R dla szpitala, dobrze są płatne te usługi, yy, zapewne jakieś zobowiązania zaciągnął wobec N F Z-u, że dostosuje ten oddział w tym wymaganym czasie, no, do, zanim podpisze na kolejny rok kontrakt. I domyślam się tylko, bo dokumentów niestety nie, żadnych nie widzieliśmy jako radni, że mogło stać się tak, że po prostu pan dyrektor odszedł, zobowiązań nie wypełnił, a nowa pani dyrektor już po prostu nie miała czasu i chociaż na tą izbę przyjęć i chwała jej za to, że nie zostaliśmy z niczym, ale to nie znaczy, że powinniśmy po prostu to, no to tak zostawić. To tutaj widzimy jako Platforma Obywatelska, jako radni Platformy Obywatelskiej, Takie troszkę inne działania niż dotychczas stosowane. Nie można nawet najlepszego menadżera, nie oceniam w tej chwili pani dyrektor, bo jeszcze nie poznałam na tyle, ale na, najlepszego menadżera nie można pozostawić samego sobie. Jeżeli nie będzie współpracy między miastem a dyrektorem szpitala, tymi osobami, które mogą po prostu pomóc pani dyrektor, to tylko twierdzenie o pełnym zaufaniu to jest troszkę za mało. Niestety tym sposobem nie wygramy, a chyba wszystkim nam chodzi o jedno, czyli o to, żeby szpital dalej istniał w Świnoujściu i nie generował długu.
Cały czas słyszeliśmy, jeszcze w czasie jak byłam radną, na pytania o szpital, o długi szpitala, że władze wykonawcze miasta mają pełne zaufanie do pana Guziaka. I nie, radni nie powinni się wtrącać w sprawy szpitala. Jest pełne zaufanie, to jest profesjonalista. I teraz co wyszło? Na koniec czerwca ubiegłego roku szpital miał już dziewiętnaście milionów długu. Za listopad i grudzień nie był już w stanie zapłacić pracownikom. Mówi się o prywatyzacji. Ten szpital do prywatyzacji mieszkańcy się nie mają czego obawiać, bo się w ogóle nie nadaje. Dlatego, że w momencie prywatyzacji trzeba spłacić wszystkie stare długi. To nie jest tak, że przejmuje długi ten, kto przejmuje szpital. Trzeba po prostu, a te, te dwa miliony, którym, które zostaną teraz przekazane, czy zostały szpitalowi, to jest na dwa miesiące. Na dwa miesiące y, szpital ma płynność dzięki tym pieniądzom.
Zatem pan Guziak powinien pod sąd zamiejscowy stanąć ze swojej strony, a nie sprawy polityczne, no bo to są przecież sprawy polityczne.
Sądzę, że, sądzę, że sprawy sądowe to są decyzje organu, który to nadzoruje, a więc przede wszystkim prezydenta.
Organ, tak, no.
Ja powiem, to są sprawy, które y, powinien o tych y, wnioskach powinien decydować prezydent.
Proszę?
Y, on ma pełną wiedzę. Natomiast y, podchodzimy do tego jako mieszkańcy. Y, Pani Ewa jest posłem, pani Irena i ja jesteśmy radnymi.
Ale wszyscy jesteśmy mieszkańcami, tak?
Dyrektor, tak, dyrektor, dyrekt, mamy problem w naszej społeczności i podchodzimy do tego pro, prosto i praktycznie.
Nas to również dotyczy.
Dyrektor, czy ten, czy obecny, też ma problemy, nie daje sobie rady. Prezydent nie daje sobie rady. Najcięższe decyzje będzie podejmowała Rada Miasta. My mamy problem w Radzie Miasta, bo mobilizujemy się razem, razem jako dwudziestu jeden radnych do tego, żeby myśleć. Myśleć o decyzjach, które podejmujemy. I powiem Państwu, że rozmawiamy o problemach szpitala, ale tak naprawdę to jest problem nasz, miasta i budżetu miasta. Zwróćcie uwagę, że gdy dyskutowaliśmy z prezydentem naszego miasta o budżecie na rok dwa tysiące dwunasty, od razu zwróciliśmy uwagę, że na szpital w ramach wydatków bieżących zabezpieczył tylko dwa miliony osiemset pięćdziesiąt tysięcy, czyli nawet połowę tego nie zabezpieczył, co jest wymagane do pokrycia długu szpitala za dwa tysiące jedenasty rok. Teraz, kiedy szpital nie przeżył już do pokrycia tego długu, bo zabrakło mu na wypłatę, dwa miliony pożyczamy, z czego osiemset tysięcy idzie na wynagrodzenie listopad-grudzień, I z tej rezerwy dwa osiemset zdjęli, zdjęta została wartość milion dwieście, czyli na pokrycie długu zostało milion sześćset pięćdziesiąt. I to jest problem budżetu miasta. W ramach wydatków bieżących, żeby ratować szpital, ten zespół, który, który zaproponowaliśmy prezydentowi, to nie tyle ma naprawić szpital. On musi znaleźć pieniądze na ten szpital, nie w szpitalu tylko, w budżecie. Tej jednostki bez miasta nie da się uratować.
Właśnie
I jeżeli mamy taką sytuację, że w jednej z jednostek miasta brakuje pieniędzy na wypłatę, to wstajemy z zabiórek, zbieramy wszystkich, który, którzy są w stanie poradzić sobie albo radzą sobie z takimi problemami i idziemy do szpitala, tam na miejsce. Tego się nie da zrobić na zasadzie zdalnego sterowania przez media czy też przez rozmowy raz na miesiąc. Materia jest, nie jest skomplikowana, bo ten szpital cztery lata temu jeszcze funkcjonował. Przeżył plan restrukturyzacji, miał pożyczkę z budżetu państwa, która została umorzona. On był na poziomie takim, że zszedł później też z zatrudnienia i brakowało mu do tego, żeby się zamknąć w roku dwóch milionów. Teraz sytuacja jest taka, że żadne pieniądze realnie mu dane na dzień dzisiejszy nie ratują go. Trzeba tą rzecz jak nie, nie doprowadzać do upadłości organizacyjnej, ale go zbudować na nowo, praktycznie od podstaw. A tam to jest relacja pacjent i personel medyczny, no i administracyjny też. I to można zrobić.
z, zanim przed sesją wyjechałam do Sejmu, spotkaliśmy się tutaj, w trójkę dyskutowaliśmy na temat szpitala i doszliśmy do wniosku, że Dariusz Śliwiński, skoro zarządza szpitalami w uzdrowisku, wie, jak to funkcjonuje, zna się na tym, mógłby spróbować pomóc. I powstał taki projekt, że zaproponujemy panu prezydentowi, władzom wykonawczym miasta, żeby powstała taka komisja, którą Darek jako osoba doświadczona, Dariusz Śliwiński jako osoba doświadczona w tej materii mógłby poprowadzić. Oczywiście członkiem tej komisji musi być również pan prezydent. Spróbować znaleźć rozwiązanie, jakieś pomysły, no, pracować na rzecz, na, na tą rzecz, żeby ten planować, żeby było zgodnie z oczekiwaniami mieszkańców miasta. No, pan prezydent niestety nie zgodził się na takie rozwiązanie.
No nie bezpośrednio, ustami pani zastępcy, pani Agatowskiej.
Ust, tak, ustami pani Agatowskiej, ale gdyby pan prezydent myślał inaczej, to by zaraz to chwilę później powiedział, tak?
No też tak.
I zobaczyć, jakie propozycje ma pani, pani dyrektor.
To już będzie marzec, czyli to będzie rok później od tych dziewięciu.
No ale ona, pra, ona pra, nie zrobiła tego w dziesięć dni.
Być może, być może, że to, o czym państwo
Yy, żeby...
No dobrze, a jeżeli nie?
myślicie, będzie również w jej propozycji.
A jeżeli nie, tu ma pani obawę o sądy, a jeżeli nie? To to już nie będzie dziewiętnaście milionów jak w czerwcu, tylko na koniec marca.
No ale, ale, ale proszę, proszę się tak, proszę się tak, za, proszę się, proszę się
To szpital trzeba będzie przenieść do Szczecina. Jestem za.
Ja nie.
zastanowić z pozycji tego dyrektora, który teraz przyszedł.
Oddział, oddział Unii Lubelskiej.
Ale komisja miała mu pomóc.
Filia szpitala
Ale
To nie jest jakiś...
oddziału Unii Lubelskiej.
czy pan by chciał, żeby jakaś komisja obywatelska panu pomagała w
Do Szczecina.
To nie jest obywatelski.
pana rządzeniu, jakby pan miał problemy?
Pani redaktor, mam nadzieję, że to nie zaszkodzi pani dyrektor. Pani dyrektor korzysta z rad.
No ale... A,
Korzysta z rad, ale powiem pani, że problem nie leży tylko w samym szpitalu, tak jak powiedziałem. I w pani dyrektor, bo pani dyrektor zrobiła już sporo dobrych rzeczy, ale te sporo dobrych rzeczy nie poprawi sytuacji szpitala. Potrzebny jest prezydent tego miasta, który jest autorem budżetu tego miasta, który musi zrozumieć, że odpowiedzialność, która na nim spoczywa w zakresie świadczeń zdrowotnych, jest na tyle istotna i kosztuje tyle, a tyle.
no to przekonajcie, przekonajcie prezydenta.
I tak naprawdę problemem, problemem yy, i yy, no mam nadzieję,
To chyba bardziej apel do radnych koalicyjnych, proszę pani, bo my naszych dobrych rad nie słuchamy.
i wygląda to w ten sposób, że element środowiskowy związany ze szpitalem też, nie tylko Narodowy Fundusz, bo on na nas patrzy z zewnątrz, on przyjmie wiele propozycji, e, nawet łącząc różne ośrodki realizujące e, świadczenia zdrowotne na terenie naszego miasta, miasto Świnoujście nie jest miastem, w którym nie może być tomografu komputerowego.